Panie Przewodniczący, dzisiaj ważny dzień dla Metropolii Górnośląsko-Zagłębiowskiej, podpisanie listu intencyjnego z PKN Orlen i znowu można powiedzieć, że metropolia wyznacza pewne trendy w Polsce, prawda?
To prawda, trochę taka nasza ambicja, żartem mówiąc, ale faktycznie dzisiejsze porozumienie jest dosyć ważne. To jest pierwsza tego typu dyskusja w Polsce, że być może alternatywą dla pojazdów elektrycznych, bateryjnych są pojazdy elektryczne, ale z ogniwami paliwowymi, czyli takimi, które produkują prąd bezpośrednio na pokładzie autobusu czy ciężarówki z wykorzystaniem wodoru. Jest to znacznie w takim bieżącym użytkowaniu ciekawsze rozwiązanie, ponieważ nie trzeba kilka godzin ładować takiego autobusu. Jego zasięg jest znacznie większy. Odbywa się on bardzo podobnie jak w przypadku zwykłego, tradycyjnego tankowania. Podjeżdża się na stację, tankuje się kilka minut i później się robi kilkaset kilometrów. Tak więc w bieżącej eksploatacji to być może to jest takie trochę cudowne rozwiązanie, ale tego nie wiemy, chcemy to sprawdzić i stąd dzisiejsze porozumienie, które ma doprowadzić do tego, żeby takie testy przeprowadzić, sprawdzić, jak to się w praktyce będzie odbywać, no ale umieć też również policzyć koszty tego działania, bo może okazać, że technologia świetna, ale być może jest też i zbyt droga na przykład na dzisiejszym etapie rozwoju. W przyszłości może być tańsza, ale kiedy tego nie sprawdzimy, nie będziemy tego wiedzieć.
Testy, na jaką skalę i jak długo miałyby potrwać?
To na pewno to jest tak, że trochę technologia już jest sprawdzona, jeśli chodzi o świat. Japonia tu jest liderem tego typu technologii. W Europie również już są zamawiane i wykorzystywane tego typu autobusy. My chcemy dowiedzieć się od Orlenu, jakie będą koszty tego paliwa i ile i warunki techniczne współpracy. I właśnie w ramach tego porozumienia takie szczegóły muszą być dopracowane, żebyśmy na koniec mogli policzyć kwestię strony ekonomiczną tego przedsięwzięcia.
To proszę powiedzieć, czy wobec tego autobusy napędzane wodorem będą normalnie w siatce połączeń GZM-u, czy to będą jakieś inne zupełnie testy jazdy?
No, na początku na pewno sprawdzimy, chcielibyśmy to sprawdzić już w bieżącej pracy eksploatacyjnej. Tak więc, żeby zobaczyć, jak ten autobus zachowuje się podczas typowej pracy eksploatacyjnej. Ale najpierw trzeba go pozyskać, zakupić, mieć możliwość jego ładowania, czyli trochę pracy jeszcze musimy wykonać.
I kiedy te pierwsze autobusy mogłyby wyjechać na ulicę i kiedy to się stanie i ile ich?
Tak mówiąc kolokwialnie, dzisiaj zaczynamy swoją pracę, czyli Orlen będzie pracował nad tym, żeby określić, kiedy jest w stanie paliwo dostarczyć i taką stację tankowania u nas uruchomić. A my w tym czasie rozpoczynamy dialog z producentami na temat możliwości pozyskania takiego autobusu na testy, mam nadzieję, że bezpłatne.
I wszystko zależy od tych deklaracji producentów, jak i PKN Orlenu.
Proszę powiedzieć, czy wodór, on się wpisuje w ten wielki program, w którym też Metropolia uczestniczy, wprowadzenia na ulicę tych 300 tam bodajże autobusów elektrycznych, czy to jest jeszcze coś zupełnie innego?
To jest właśnie jeden z elementów tego programu. W tak zwanej opcji mamy zarezerwowane kilkadziesiąt autobusów napędzanych wodorem. Jest to program Narodowego Centrum Badania i Rozwoju, wsparty środkami finansowymi Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska, czyli z dosyć sporą dotacją. I właśnie w ramach tego programu takie autobusy moglibyśmy pozyskać, które mają dofinansowanie i na tym nam najbardziej zależy.